Dobra, dajemy owcom jeść. Tu owce mają małe, jedzą. Tutaj mają posypaną ospę z witaminą do mleka, tu im owiec. Jest zimno. Koziołki też mają. W toku ma koziołek, a ta ma na ziemi, bo potłukły miski. I tutaj też. I tutaj też mają. Ospę z tym, siano mają. Dobra. <coughs> Gardło mnie boli, zimno jest. Jest minus piętnaście o tę porę, a jest godzina czternasta. Więc dostałem drugi raz owiec, żeby mi było ciepło. Tu konie mają. Zobaczymy, gdzie są konie i zaraz ich wpuścimy. Chodź, chodź, chodź. Zobaczymy, gdzie są kuce. Gdzie są kuce? Stare idą same, bo... Idą same stare, bo tamte becz, tamte żrą. A kuce? Kuce coś tam gryzą. Dobra, wpuścimy owce. Taka jest aura, minus piętnaście, ręka mi marznie, jak nie wiem. Ale już dostały. Już mają jedzenie. Kucyków nie wpuszczam, bo nie mogą jeść owce. Dobra, wskakujemy. Dziewczyny, wskakujemy. Hop, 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 hop. Hop, hop. Hop, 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 hop. Wskakujemy. Zamykamy, żeby się konie tu, tu nie nażarły. No i zobaczymy jak, jak będą jadły. Aj, ty, ty, ty! Jedzą, ale mają, mają, na, mają żarcie na obie strony. Gdzie, gdzie, gdzie? Hop! Na drugą stronę! Poszedł! Poszedł! Hopaj! Na drugą stronę! Leć! Leć tam na drugą stronę! Czekaj! Na drugą stronę! Skurwysynu! Ty! Zaraz, zaraz wygoni kamerunkę. No. A, a ten? Dziad jeden? Dobra. No i tak sobie jedzą. O, idzie, idzie baran, dobra. Tutaj baran sobie poje. Baran wyczuł ruję u brązowej owcy. No. I jest atak.
Trochę żem ich podzielił. Tutaj mają. Kuska zjadła, wodę mają. Trzeba im zaraz powylewać tę wodę, nalać nowej wody. Koziołek jeszcze je. Dobra, on se, po, on se powyzbiera. Małe jedzą. Zostały teraz trochę owsa na noc. Te takie malutki. Trzeba im dać jeść, bo tak to może umarznąć. A jak ktoś naje się, to będzie miał siłę do życia dalej. Jak podobał się vlog, łapeczka i subiki. I lecimy z tymi vlogami. Czas pokaże.